Nagrywa? Nagrywa. Cześć ludziska, witam was na moim kanale. Dzisiaj filmik taki nietypowy. Serwis MRF-a. Okazało się, że nie legnęła cewka, tylko legnął moduł zapłonowy. Ale MRF-ek jeździ, ma się dobrze, pali. Zobaczcie sami. Jeszcze nawet narzędzi nie posprzątałem. No i do MRF-ka też przybyło parę fajnych bajerów. Nóżka zmiany biegów z modelu RCZ. Koreczek wlewu paliwa pod kolor nakrętek. Jeszcze w planach będą klamki nowe. Też takie czerwoniutkie, fajne. Także MRF-ek będzie się wyróżniał. No. Nie jest to żaden poradnik, ani filmik dla pouczenia, tylko powiem szczerze, że ja się sam uczę na błędach. Podejrzewałem od początku, że coś jest nie tak z zapłonem, bo podczas jazdy on mi po prostu zdechł. Wystraszyłem się, że coś się stało z silnikiem, ale kilka kopnięć i kompresja była. Nie było po prostu iskry. A wszystkiemu winien był, gdzie ja to mam? Zaraz. O, wszystkiemu winien był. Wszystkiemu winien, o, pisze Wiara na Messengerze. Wszystkiemu winien był ten moduł. Moduł oraz cewkę i resztę tych bajerów kupiłem na motocykle pitbike.pl, za co im serdecznie dziękuję. Naprawdę zrobili dobrą robotę z dostawą, bo zamówiłem we wtorek, a już wczoraj miałem. No to jest dla mnie szok. Trzeba będzie jeszcze oponki nowe zamówić. MRF-ek brudny po ostatniej jeździe. Nie mam stojaka, więc moto stoi na starej skrzynce po piwie, bo tu sąsiadka miała sklep. Mam nadzieję, że to mnie czegoś nauczy. Mój MRF-ek. Będzie śmigał, mam nadzieję. Tylko zastanawia mnie, wiecie co? Zastanawia mnie jedno. Co tak naprawdę spowodowało, że on mi podczas jazdy zgasł. Odpalił normalnie, pojechał. Jeździłem i nagle stop, zgasł. Stop engine, nie?
Dobra ludzie. Mi się buźka cieszy, że MRF-ek z powrotem pali, jeździ. Dzisiaj pocisnę nim do roboty. A co? A ja się z wami żegnam. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Wbijajcie, komentujcie. Zapraszam do subskrypcji kanału Martin Flash Gordon. Marcin dzisiaj przesłał film nowy. Także jest co oglądać z konkretnym sprzętem. No i również nie zapomnijcie o subskrypcji kanału Cybi Agrofoto. Jeśli potrzebujecie części do takich małych motocykli, to polecam sklep motocyklepitbike.pl. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, hej.